Z perspektywy boiska uważam, że był to dobry mecz, pełen emocji, walki, dobrej siatkówki. Nam brakło dzisiaj niewiele, w zasadzie to dwóch punktów, dwoma punktami przegraliśmy tiebreaka, więc bardzo mało brakło. Uważam, że fajnie wyglądaliśmy i mieliśmy szansę, żeby wygrać ten mecz. Nie stało się to jednak po naszej myśli. No ale nie ma co zwieszać głów i musimy na pewno poprawić się w niektórych elementach, ale uważam, że z optymizmem patrzmy w przyszłość. Na turnieju w Arłamowie Superpuchar będziemy wyglądać dobrze. Mam nadzieję, że wyjdziemy z wolą walki, z chęcią zwycięstwa, no i z chęcią zdobycia Superpucharu. Cóż więcej można dodać? Nie ma się co smucić, uważam. Trzeba tylko wyciągnąć wnioski i iść dalej do przodu. Fajnie, że taki turniej jest zorganizowany, że ludzie biorą aktywnie i chętnie udział, że jest dużo sponsorów, że jest taka otoczka wobec, wokół tego turnieju. No i że jest dobra siatkówka, grają dobre drużyny i w tych trudnych czasach, w jakich przyszło nam żyć, może to też fajnie wyglądać. Są, byli kibice, było fajnie, było dużo emocji, oby za rok było lepiej.